오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵.
No hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. Dzisiaj zajmiemy się... Nie mam pojęcia. No, mam nadzieję, że taki wstęp taki rozrywkowy się podobał. Bo w sumie trochę myślałem, spodobał mi się utwór i myślę, może zrobię jakiś taki fajny filmik od czapy. Te szkielety umią skopać elitę? Nie. Chodźcie za mną. Bierzcie go. Ja nie walczę, ja nie walczę. Jestem niewinny. To wszystko ich wina. A masz, ty, ty. Je. Wiać. Leją go. A. Normalnie jakie hity wywija. Turururu. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep. Skopał orka jak chciał. To znaczy ork skopał je w sumie. Jep. Mógłbym się tak z nim bawić kilka razy.
Coś zaraz padnie. Tak, zabiłem orka elitę. Aha, cioto. Dobra, może ktoś będzie chciał taki fajny miecz. Dobra, a teraz już na poważnie. Gdzie są te szkielety? Jest. Jeden mi się przyda do ochrony. Będzie biegł za mną, a w razie co rzuci się na orki, bo idziemy na pierwszego smoka. Idzie za mną? Idzie. W razie co on rzuci się na orki. Może nawet zarypie jakiegoś. A w sumie byłbym mu to zgodnie wdzięczny. Bo taki bieg to jest chyba najbezpieczniejszy bieg. Dobra. Jestem z powrotem. Jestem ciekaw, czy tam jak tam mój szkielet sobie radzi. Żyje, nie żyje. Ale szlak. What the fuck? Że... What the fucking this? Dał sobie spokój. Hop! O kurde. O, przeżyłem. Biegnę do nich od razu. To sklepię orka dość szybko. A zapiszę sobie może lepiej. Jakbym zginął. Kurde, on go zabił. A drugi? O, też już nie żyje.
Ciągle to potrafię.
Ale może ma jakąś miksturkę, nawet dwie. Oni mają zwykłe monety, czy stare monety? Dobra, teraz trochę miksturek, trochę picia. I chlejemy wodę, tak, chlejemy. Dobra, zobaczmy, co ty masz mi do powiedzenia.
Hej, ty! Wszystko w porządku?
Te buty mnie wykończą. Cała zbroja jest naprawdę w porządku, ale czy te wiązania muszą być tak cholernie ciasne? Jeśli je trochę poluzuję, buty pospadają mi z nóg.
Skąd masz te buty?
Stary Wiarus Bennett zrobił je dla nas, łowców smoków, a my słono za ten szmelc zapłaciliśmy. Jeśli kiedyś dorwę tego drania, to każę mu zeżreć te buty wraz z podeszwami, a do tego oddać pieniądze.
Na kogo czekasz?
Czekam, aż Cifer przywlecze tutaj swój szanowny tyłek. Musimy wyruszać.
Ładne obozowisko.
Święte słowa! Cuchnie tu jak w rzeźni. Wszędzie martwe zwierzęta i przegniłe drzewa.
Co tutaj robisz?
Siedzę tu już od pewnego czasu w oczekiwaniu na odpowiedni moment.
Odpowiedni moment? Na co?
Gdzieś tu powinien być smok. Od czasu jak się pojawił, zrobiło się tu wstrętne bagno. Dobrze pamiętam czasy, kiedy nie trzeba było tutaj brodzić. Teraz jednak <laughs> nie odważyłbym się przyjść tutaj sam. Cóż, Rot wciąż tu jest. A on by zwiał, gdyby zobaczył nawet jednego chrząszcza. A co z tobą? <laughs> Nie przyszedłeś tutaj na spacer, prawda? Wejdźmy tam razem.
Oczywiście, że nie.
Czemu nie? Przyda mi się pomoc.
To dobrze. Czyli w końcu się stąd wydostanę. Ten smród jest nie do zniesienia. Daj mi tylko znać, kiedy.
Dobra, teraz jest dobry moment.
Teraz jest dobry moment, żeby ruszyć.
Nie będziemy...
Chodźmy.
Dobra, trzeba go popędzić. Znaczy oni tam na nas zaczekają, bo dostaniemy doświadczenie za to, że oni pójdą walczyć. A ja muszę znaleźć oko Innosa. No i teraz możemy iść. Mała burza, piorun.
No chodź!
Tyle na ten temat.
A szkieleta jak przyzwę, rzucam się na niego?
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Tak, rzucam się na niego.
Hej, ciągle to potrafię!
No to bez szkieletów będę musiał się obejść.
Bagno zaczyna się za następnym zakrętem. Powinniśmy pójść prosto. Albo możesz wypróbować tamten korytarz, tak żeby żadna z bestii nie zaatakowała nas z tyłu. Co wolisz?
Nie marnujmy czasu.
Ale bym wolał iść w ten korytarz w sumie. Szczerze nie pamiętam, co tam jest. Piorun kulisty zaraz. Co mocniej bije? To jest mała burza ognista po 100.
Hej, ciągle to potrafię!
Piorun. Jak się naładuje. Nic więcej nie ma? Szkielet, mała burza, ale gdzie reszta run? A dobra, mniejsza. O kurde, jak on ledwo przeżył. Gdzie jest piorun? Nie do zamku, piorun! Gdzie jest piorun? Jasna dupa!
Pożałujesz tego!
Dobra, wczytam. Co to kurwa miało być? A!
No chodź!
Hej, ciągle to potrafię.
A muszę jeszcze raz nażreć się tego gówna. Jeszcze raz zapiszę po tym, jak już wypiję wszystko.
Ładny o. T.
I zapiszę. Bo kurde, wtedy to mnie zjechali. Już w bole mieć piorun kulisty. Chrząszcz! Haha. Ściął go. To znaczy zdjął go. Co kurwa? Ci gdzie? A ci zostali w tyle. Co to za obrażenia są?
No chodź.
Dobra, padł. Kurde, nikt mi nie mówił, że one są aż tak odporne na wszystko. Ja jestem ciekaw, jak ja smoka zabiję. Mam za słabego skilla. Ze wszystkiego siły. Mam miksturkę siły? Mam miksturkę siły, więc będę mógł wykorzystać ją w Khorinis. Tak chyba będę musiał smoka zarypać. Oczywiście oni mieli w tym Właśnie, oni smoka ubili. Coś mi się wydaje, że w tym dodatku oni są jakby silniejsi trochę. No, zaatakujcie go. Gdzie oni są? Czemu oni zostali w tyle? Jeb. O, prawie mnie trafił. Chodźcie tu, wy chuje jebane. A, bo ten jeszcze musi tu ze mną pogadać. No tak.
Bagno zaczyna się... Albo...
Nie.
Dobra, teraz pójdą. Zapomniałem o tym.
No i teraz idziemy do Jozina z Bazin. Jozin z Bazin. Coś tam, coś tam, coś tam. Jozin z Bazin. Coś tam, coś tam, coś tam. Jozin z Bazin. Coś tam, coś tam, coś tam. Jozin. Józek z bagien. Jep. Atakujcie węża błotnego. Z jednym jaszczurem chyba sobie dadzą radę. Na szczęście mam miecz. Jep.
Tyle na ten temat.
Dobra, zaraz będzie smok, to będzie ciężko. Doświadczenie będę musiał chyba sobie dodać teraz w obrażenia.
Już słyszę stwora. Musimy uważać. No dalej. Zobaczmy, czy możemy zaatakować.
Jeszcze to gówno. Cholerny dupek.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Trochę późno atakuje.
Hej, ciągle to potrafię.
A oni nie zaatakują, dopóki nie pogadam. No tak. A to była ta arena.
Biada ci, jeśli zbliżysz się jeszcze o krok.
Haha, oko Innosa najwyraźniej działa.
Było tu przed tobą wielu takich jak ty. Żaden się nie ostał.
Oszczędzaj oddech, twoje słowa mnie nie przestraszą, piekielny gadzie. Odpowiesz na moje pytania albo utopię cię w twojej własnej krwi.
Ha, ha, ha. Śmiesz mi grozić, robaczku? Podaj choć jeden powód, dla którego nie miałbym cię od razu rozerwać na 1000 strzępów.
Mam oko i nos, a ty nie.
Jestem wysłannikiem Innosa, mam przy sobie święte oko. Nie masz wyboru. Rób co ci każę, albo spotka cię zasłużona kara.
Mów, czego ode mnie chcesz?
Kim jesteś?
Kim jesteś?
Nazywam się Pan Drodor. Dobrze ci radzę.
Pan Drodor.
Uciekaj stąd, póki jeszcze możesz.
Gdzie znajdę resztę twoich ohydnych pobratymców?
Żywioły, od których wszystko pochodzi, utrzymują ten świat w harmonii. Każdy z nich sprawuje władzę nad jedną częścią świata. Szukaj żywiołów, a znajdziesz moich braci.
Sługo ciemności, co cię sprowadza do tego miejsca? Czy twoim jedynym celem jest sianie strachu i zniszczenia?
Prawdziwy cel naszego przybycia do tego świata nigdy nie zostanie ci wyjawiony, człowiecze.
Na Innosa, co mam uczynić, by przegnać was precz z królestwa ludzi?
<laughs> By tego dokonać, musiałbyś najpierw zrozumieć znaczenie naszego spotkania, ale żaden z nas nie wyjawi ci go z własnej woli. Tylko oko mogłoby rozwiązać nasze języki i wyjawić ci nasz prawdziwy cel. W każdym razie po swojej śmierci niewiele będziesz miał z tej wiedzy pożytku. Oko pozwala ci rzucić mi wyzwanie, ale to w walce okaże się, czy jesteś mnie godzien.
Jak mam zmusić do mówienia pozostałe smoki?
Tylko moje serce pozwoli ci odnowić moc oka, ale nigdy nie zdołasz wyrwać go z mojej piersi.
Nie?
Wyczerpała się moc oka. Nadszedł twój kres, człowieku.
W sumie to za dużo się nie dowiedzieliśmy. Chodźcie tu.
Tyle na ten temat.
Dobra, zabiłem smoka. Chyba ja zadałem ostatni cios. Pierwsze, daj serce, bo potem zapomnę. Drugie, dawaj skarb. Więcej mieszków, więcej mieszków. Gdzie jest jeszcze więcej mieszków, więcej mieszków? Szkoda, że tego wszystkiego zabrać nie mogę. On to ma też orkowe te. Rzeczy od orków. Więcej się nie da podnieść. Rod.
Hej, ty! Co się z tobą dzieje?
Te buty, te zafajdane buty.
I co teraz poczniesz?
Też pytania zadajesz. Zacznę od tego, że kupię sobie nowe buty.
A ty co mi masz do powiedzenia?
Cholera, nie żyje?
Uspokój się, to już koniec.
O rany, ale wdechy, koleś.
Dobra, no to użyjmy sobie teleportu do zamku. Albo nie, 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 nie. Uff, już prawie. Na razie szybki śledź.
Pod wodę, ja chcę wyjść. Bo chcę się wrócić znaczny kawałek.
No chodź!
Ha, teraz to idą na te jaszczurki i inne pierdoły. Nikomu niepotrzebne.
Hej, ciągle to potrafię.
W sumie mógłbym iść tamtędy, ale chcę sprawdzić, czy tu czasem nie ma przypadkiem... Jak ta woda beznadziejnie wygląda. No nie jak woda. Czy tu przypadkiem nie ma polnych bestii, to bym skorzystał z tego cheatu co wcześniej. Dodałbym z 10 albo 20 poziomów. Chrząszcz. Chrząszcz mnie nie zaatakuje. A ci już tutaj są. Jest polno olbrzymi szczur. Ergon. Skazańcy. A co tu jest? Tu nie ma nic, a tu nie ma czasem polnych bestii? Nie, czarne gobliny. One za rzadko atakują, żeby... To muszą być polne bestie, inaczej to się nie uda. Zbytnio. Ale mogę spróbować na szczurze. Zapiszemy. Gdzie ten szczur? Dopiero co widziałem tu szczura. Nie udało się, wczytujemy. Chcę zdobyć tam dużo siły, bynajmniej. Nie, na szczurze się nie uda, sami widzicie. Nie chcę. Znaczy, chcę sobie dodać dużo tego. Może raz się uda, chociaż. Dobra, zapisz, bo się udało. I tyle, co się udało. Nie, dobra. Nie będę was tym męczył. Zrobię to poza nagraniem. Zobaczymy się za chwilę.